No, cześć moje kochane panny, zapraszam Was na czytanie na wrzesień. Moi kochani, karty już zostały potasowane, rozłożone i będę wtedy dopytywać do Waszego czytania, jak będzie trzeba. Oczywiście to jest czytanie ogólne, więc wiecie, nie z każdym będzie pasować, rezonować, macie wziąć tylko to, co do Was pasuje. Jeżeli nic nie pasuje, wiecie, co macie zrobić, przyjść za parę dni, za parę tygodni i sobie włączyć i porównać sytuację. A nuż widelec, coś tam się trafi dla Was. Kochani, nie będę przedłużać, tylko będę działać, bo czas ucieka, a złoty tarot musi się też wyluzować. No i co? Zaczynamy. Na spodzie talii macie księżyc. Iluzję, kochani. Ale jest jakaś ukryta propozycja. Paź monet, jakaś ukryta oferta do Was idzie. Możliwe, że będzie to oferta od kobiety. Coś będzie w połowie, powiem szczerze, tego sierpnia. Możliwe, że przyjdzie oferta do kobiety, która i tak, i tak ma za dużo na głowie, ale jest to... Poczekajcie, co tutaj jeszcze mamy? O kuźwa, dobra. Propozycja przyjdzie jakiegoś możliwe sprzątania, jakiś budynek, coś takiego mi się pokazuje. Może być hotel. Karty mówią, że będzie konkretne pieniądze przez osoby trzecie, czyli przez osoby związane, no, przez znajomych, coś takiego. To będzie taka praca, no, dubanina, co pokazują mi już tutaj dwie karty, ale skuteczna. Kochani, jeżeli macie kogoś, z kim piszecie przez internet, to mogę powiedzieć tutaj, że ta znajomość małymi kroczkami się opłaci, ale wpierdzieli się tutaj jakaś osoba trzecia, gdzie walnie też i wieża. Jest karta gwiazdy. Ta wieża musi walnąć, dlatego że coś po prostu budowaliście lub zaczęliście od złych fundamentów. Karty pokazują tutaj, że będzie jakiś odzew osoby spod znaku wodnika, co już mi tu pokazują karty też po prostu w rozkładzie. Jest kobieta, która płacze do poduszki i tęskni za kimś. Jest to kobieta, która w domu może mieć tyrana i ma czakrę serca zablokowaną. A dlaczego? Bo jest królowa mieczy.
i było jakieś zranienie, to kochani, jest tutaj, że pokazane, że kobieta się odcięła. Jeżeli kobieta się odcięła, to cały czas wspomina jedno i to samo. Ale jest facet dorosły, czyli cesarz. Cesarz, facet po przejściach. Facet o takim no, ciężkim ma charakter. I co jest najlepsze, wy pokazujecie się w czwórce mieczy jako kurczę, chcę iść, nie chcę iść, chcę iść, nie. Tutaj ja w tej czwórce mieczy bardziej widzę, że ktoś się zastanawia nad ruchem, ale układa sobie tak ten plan, te działanie, jaki ma zrobić krok, żeby się odezwać, bo jest jakieś ego, kochani. Facet ma ego. Dobrze, że nie buławę. To jest raz. Pokazuje mi się, że nagłe wiadomości od kogoś dostaniecie. Ktoś się nagle pojawi. Osoba, która wam może mącić w głowie. Możecie mieć jakieś sprawy z urzędami, te, które nie zostały po prostu zakończone. Ktoś powróci i będzie taki bardzo niemiły. I tu karty pokazują, że weźmie to osoba na bardziej tak na logikę, tak, przemyśli. Jest to facet, który, no facet, ja tutaj widzę faceta, to może być kobieta, gdzie i będzie po prostu pieprzył głupoty, ale będzie tak gadał bez sensu. I kobieta go szybko, ładnie załatwi na logikę i tak spokojem. Powiem szczerze, tutaj jest dramat tylko z jednym, bo jest jakaś ostra blokada i są dwie kobiety i jest jeden mężczyzna. I teraz tak, kobieta, królowa mieczy odcięła się, a jest królowa buław. Co ja mam wam powiedzieć? O, będziecie piękne i urocze? Nie. Królowa buław mi pokazuje zawsze osobę taką wredną. Ona chce się podobać, jak na nią zwrócicie uwagę, to jest super. Jeżeli na nią nie zwrócicie uwagi, no to wiecie, pojedzie po majtkach, za przeproszeniem. No to panowie do was. To jest taka osoba. Jakie sprawy z tą kobietą powrócą? Będę dopytywać, będę wiedzieć. Karty pokazują tutaj też, jak jakieś sprawy powrócą, bo jest zmartwychwstanie. Kochani, będziecie atakowani przez 6 osób. Te działania będą no, jedno przez drugiego. Karty pokazują tutaj, że macie wystanąć i macie wziąć to na logikę, co już połączcie te fakty, ktoś powraca, Ktoś powraca, bo była blokada i teraz ta osoba, jeżeli powróci, będzie pi, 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 a wy hał, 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 hał. Wiecie, o co chodzi. On swoje, a wy potem swoje na logikę weźmiecie i macie bronić swojego terytorium. Ta osoba, powiem szczerze, już została raz zraniona i ona widocznie chce też i was zranić. Pokazuje mi się tutaj serduszka osoby z zewnątrz, ktoś się cieszy, fakt, ale dla niektórych będą wiadomości, będą to dobre wiadomości. Ale jeżeli mamy pod spodem, znaczy u góry mamy pazia mieczy, to uważajcie, cokolwiek wy dostaniecie, jakieś cudne wiadomości, że w waszym otoczeniu pojawi się osoba taka dwulicowa, osoba taka, która, muszę podać wam przykład, siedzicie z nią, pijecie kawkę i przyjdzie Stefcio i Stefcio coś tam się odezwie, a ona tak po prostu szpilkę, no powie coś takiego niemiłego, a wy tak spojrzycie na nią, kurczę, to do niej niepodobne, jak ona tak mogła, coś takiego. Tutaj czegoś wy nie będziecie dostrzegać. Nie powiem wam, że to będzie bratnia dusza. Nie widzę tutaj bratniej duszy. Z serca. Dopytujemy. Królowa Mieczy. O co chodzi z Królową Mieczy? Umiarkowanie. Ktoś jest w oddali. Tutaj jest mężczyzna, który ma dwie kobiety lub coś się zadziało przez dwie kobiety. Jeżeli coś się zadziało przez dwie kobiety, karty pokazują, że jedna kobieta jest bardzo w oddali, jest to kobieta bardzo, ale to bardzo mądra. Jest to kobieta, która na wszystko znajdzie odpowiedź i widocznie pan cesarz boi się mieć kontakt też z tą osobą, bo tu patrzy, jaki zrobić ruch. Kurczę, plan ułożyć, tak? Plan działania. Tutaj ma gotowy miecz, czyli komunikację i no chce tej komunikacji. Tu coś poszło lipa, zrobił sobie goodbye i tutaj jest plan, żeby zrobić szach mat. Ale no niestety na razie niech się jeszcze tego zastanowi. 5 kielichów. As mieczy. Kochani, as mieczy jest dla mnie super kartą. As mieczy, jeżeli chodzi o miłość, zakończenie. To i tak już tutaj było w Królowie Mieczy, że ktoś się odciął, bo coś wyszło niejasne. Ale as mieczy przy 5 kielichach, kochani, wy zdacie sobie sprawę, że coś zostało po prostu powiedziane niejasno lub powiedzieliście wy jasno do jakiejś osoby, kochani, i będzie tutaj wyjaśnianie sprawy. As mieczy mówi, żebyście się też uwolniły od tych emocji. Jeżeli będziecie siedzieć, za przeproszeniem, cały czas w domu i wspominać, czy tam weźmiecie koleżankę, chodźcie ze mną przejść, bo ja sobie rady nie dam. Będziecie cały czas siedzieć w tym, to wy nigdy nie pójdziecie do przodu. As mieczy jest dla was kartą, zaczniecie wszystko od nowa. To nie jest, że wy macie zacząć z tą osobą od nowa. Tutaj macie słońce, czyli jakieś pozytywne też mogą być wiadomości. Możliwe, że to wy się pokazujecie jako cholera jasna, wyciągnę ten nożyk, znaczy no miecz, słuchajcie, i będę taka, o, nie dam się znów zranić. Królowa mieczy jest to kobieta chłodna i większość osób z poznaku panny są takie, fajnie, komunikacja, śmiechy, hechy, bara, bara, riki, tiki, czy tam inne gady, ale jest to blokada, to jest blokada. Królowa mieczy ma zamkniętą czakrę serca. Pojawi się jedna osoba, pojawi się druga osoba, nikt się nie otworzy. Nikt. Ale dlaczego? Na to pytanie wy sami musicie odpowiedzieć, bo wy same, to jest dla niektórych, bo macie 5 kielichów, to wy sami siedzicie i cały czas płaczecie, tęsknicie. To jest taka karta rozmyślania, tak? Że znowu mi nie wyszło, że coś tam. As mieczy, odetnij się, bo to są miecz, czyli myśli, komunikacja, i to, co wam nie służy, i po prostu jak to orzeł, leci wysoko, tak? I tak wy macie lecieć. Och, dobra. Cesarz u osób z poznaku panny. Ulala, cesarz nie ma bara bara. 9 kielichów. Kochani, cesarz i 9 kielichów. Możliwe jest, że macie w waszym otoczeniu osobę, która, jeżeli jest ojciec, to pokazuje się jako alkoholik. Jeżeli macie męża, który się rozstaliście, a mieszkacie razem, możliwe jest nadużywanie alkoholu. Kochani, ale ja tutaj widzę, że jest mężczyzna, który patrzy, obserwuje, a jest kobieta, która ma uczucia, ale kryje je. A dlaczego kryje? Na to pytanie też musicie sobie odpowiedzieć sami, ale ja spróbuję się dopytać kart. Dlaczego 9 kielichów? U kurka wodna, no tego już nie było. Nie grali się. 7 mieczy. Pije, bo oszukał.
Poczekajcie, jeżeli połączę... Ha, kurka wodna. Dobra, jest tutaj mężczyzna, który, kochani, całej dupci nie pokazuje. Kobiety, jeżeli to wy poznaliście starszą osobę, karty tu pokazują, że może fajnie gadać o tego, ale do końca nie jest szczery, nie odkrywa uczuć. Możliwe jest nadużywanie alkoholu, ale jest 7 mieczy, czyli ktoś ubrał swój energetyczny płaszcz i opowiada wam bajki. Kurczę, i tutaj jest przy karcie cesarza. Uważajcie, bo komunikacja, tylko popatrzcie z serca. Tu jest czwórka, tu są 4 miecze schowane. Tu jest trójka, tak? Tutaj są 3 po prostu zużyte. Czyli będzie komunikacja, będzie wam opowiadał bajki, love story, jej już masz piękne, kolorowe oczy lub panowie. Wiesz, ja mam, no nie wiem, dużą pupę, czy tam rude włosy, no czy tam blond włosy. Ktoś nie do końca jest szczery. Połączcie teraz te fakty, to ja mogę powiedzieć, jest nieszczery i ma blokadę. Będą, on ma tutaj ktoś, 6 osób, możliwe, że 6 osób, on działa na 6 fronty, tak? Na 6 frontów działa, ale potem będzie akcja. Tutaj mieliście księżyc, czyli coś jest ukryte, wieża. Wieża to też mówi fałszywe wiadomości, uważaj. I coś pierdzielnie. No, no. Jeżeli mam mówić jeszcze jedną wersję tutaj z tych, uważajcie, bo mężczyzna, który też z wami komunikuje się, czy cokolwiek, może ukrywać, że nie jest alkoholikiem, że nie używa alkoholu, a jest tym alkoholikiem, tak? Powiecie, ale to jest 9 kielichów, tak? Nie wiecie, co jest w kielichach. Ktoś po prostu tylko oczka pokazuje. Dobra, 4 miecze. Uuu. 6 kielichów, dobra. 6 kielichów. Wiecie co? Coś jest przy rodzinie. Możliwe, serduszka, że ktoś będzie miał po prostu coś też do załatwienia, tak? Powiecie, ale to jest karta 6 bratniej duszy. Ale kochani, tutaj jest pokazane, że kobieta ma konewkę i podlewa, tak? Coś leje do kieliszka, no wodę, tak? Czyli napełnia uczuciem. Tylko jest 4 miecze. Jak mam jakiś plan zadziałać? Coś będziecie chcieli działać, Pisać, no nie wiem, komunikować się, coś, nowy projekt nawet zrobić, tak? Ale jest, siedzę i się zastanawiam, tak? Nie wiem. Tutaj w 6 kielichach to jest karta takiej, że tutaj jest kobiety, która tęskni też za czymś, co było, ale też tęskni po prostu w sobie, tak? Ma tego ducha, tak? Za przeproszeniem, że tęsknota, Jezus, jak ja to mam wam powiedzieć? Tęsknota za tym, co było, bo to jest jednak szóstka, ktoś wychodzi do was jakąś propozycją lub wy wychodzicie do kogoś z jakąś propozycją. Wyszliście, nie udało się i tu przy tym jest to tęsknota, uczucie, bo ktoś jednak wlewa tą wodę do tego kielicha, czyli wlewa emocje, tak? Emocje, uczucie, bo to jest woda. Dopytam, 6 kielichów i cesarzowa. Oj. Poczekajcie, poczekajcie. To teraz mamy następną wersję. Jeżeli tego, to cesarzowa wlewa. Jest jakieś małżeństwo i to małżeństwo mają separację. Tutaj jest mężczyzna, który komunikuje się lub ukrywa jakieś papiery, coś związane z papierami. Musicie uważać, bo tutaj dupki nie pokazuje, tutaj też dupki nie pokazuje. Ma blokadę, broni się. Możliwe, że pracuje w jakimś takim, no, gdzieś w zamknięciu jest, tak? Gdzieś na świeże powietrze, ale jakiś plac, no, przypuśćmy, ala boisko, kochani. Jest kobieta, która jest sama, samotna, z rodziną, z dziećmi i ona potrzebuje jakiegoś uczucia, emocji. Jeżeli ma te emocje, wybucha emocjami, to możliwe, że napełnia te emocje w kielich, tak? No, kielich zbawienia, czyli mogę powiedzieć tak, no, może iść lekko też w alkoholizm. Ja nie powiem, że to jest karta bratniej duszy, bo ja tutaj nie widzę tej bratniej duszy. To jest karta tęsknoty. Tęsknoty za tym, co było. Tęsknoty za dziećmi. Tęsknoty za hobby. Coś się urwało. Rycerz mieczy. No, pojawi się i zniknie. Kurka wodna, ten to jest dobry agent. Słuchajcie, coś, wysoki blok. To jest raz. Uważajcie, bo w wieżowiec, czy gdziekolwiek, gdzie jest, nawet gdzie pracujecie, będzie jakiś wybuch emocji, będzie spina, będą jakieś fałszywe negocjacje. Pokazuje mi się tutaj, że Kochani, coś walnie przez jakiegoś faceta. Wieża, co oznacza i koło fortuny. Tak, ta wieża jest przeznaczenia. U osób, które... I to będzie lada chwila, znaczy lada chwila, dziś, jutro, pojutrze, do tygodnia powinno być. Osoby spod znaku panny powinny mieć jakąś wieżę. Teraz tak, koło fortuny, czyli ta wieża, koło to nie jest, nie mówi tylko o będę miał money czy tamtego. Koło jest taką kartą dla mnie zmienna. Dziś masz dobry humor, to jutro jak będziesz miał zły i walniesz, po prostu wybuchniesz. I tutaj macie dwie karty wybuchu. Możliwe, że jakiś wybuch domu może być. Boże, nie daj Bóg. Czekajcie, auta? Coś nagle. Uważajcie na drodze, bo to jest też coś nagle. I to jest komunikacja, szybkość. Uważajcie z serca, jej, po prostu jeździcie autem i pomalutku, tak? No to musicie uważać. 7 buław. Co bronicie? Kasy. Słuchajcie, tutaj będziecie walczyły o swoje pieniądze. Jeżeli mam powiedzieć, jest facet, który jest pewny siebie, jest na jakimś stanowisku, może być jakiś zarządca czy cokolwiek, ukrywa, nie do końca był szczery, nie do końca powiedział to, co chce powiedzieć. Jakieś pismo będzie ukryte, które zmartwychwstanie, coś powróci, jakaś sprawa do Was, jakieś pismo, co związane z pracą, z umową, związane, słuchajcie, coś Wam ktoś mógł coś obiecać, 10 monet, nie powiem, że to karta pieniądze do Was idą. To jest takie bronienie, tak? Będziecie po prostu bronić swojego dobytku. 10 monet u panny i tutaj jest rycerz monet. Będą jakieś działania związane z pieniędzmi. Możliwe, że to jest firma rodzinna, ale ten facet, no facet rycerz jest taką kartą konkretną, tak? I dąży do celu, tylko to jest taki maślaczek, to jest taki niski facet. Słońce, osoby z zewnątrz u osób spod znaku. Uuu, la la. Aha, coś jest tutaj. Słuchajcie, wiadomość i komunikacja to może być nawet i matka, co tutaj już mi się matka pokazuje. Ma 7 opcji i co jest najlepsze, jedna opcja jest tylko dobra, a resztę to są same, no, używki, nieużywki jakieś, no, zwidy i coś jest ukryte przed rodziną.
Czego rodzina nie widzi, coś jest tu ukryte. Teraz tak, jeżeli mam mówić też o takie zdrowie, to uważajcie, bo czegoś nie będziecie widzieć w zabiegu i tak, i tak, dalej to będzie ukryte. Coś związane z przypływem, no, z krwi, coś takiego. A co może być ukryte? Złe wyniki? Paź mieczy. Dlaczego paź mieczy? Kurka wodna. Obserwacje to wy macie. I to panowie obserwujecie tu. Też jest obserwacja przecież ukryte wiadomości. Tutaj uważajcie, macie obserwację, obserwację. To jest obserwacja przez kamerkę internetową, to jest przynajmniej dla mnie. Czarne pomieszczenie, gdzie, znaczy czarne, pokój ciemny, tak? Gdzie ktoś siedzi i obserwuje. Ktoś kogoś obserwuje i to obserwuje facet, który po prostu jest kobieta, która się od niego odcięła. 8 mieczy i... O, piąteczka, arcykapłan. Osoba duchowa. Osoba też i o dwóch twarzach. Osoba, która ma swoje zasady. Albo po prostu jest ktoś, kto jest w związku małżeńskim. Teraz tak, zmartwychwstanie. Przyjdzie, ktoś do was idzie, albo wy, panny, idziecie do kogoś, albo do was. Zmartwychwstanie, odrodzenie, serduszka, ale zmartwychwstanie to jest takie też, dostaniecie jakiegoś przebłysku, tak? I do kogoś pójdziecie z ofertą, ale wy lub ta osoba nie będziecie chcieli tej oferty, będziecie, możliwe, że to będzie, że to panowie będą po prostu chcieli dać ofertę jakiejś kobiecie. Ta kobieta pokazuje się odwrócona. Nie. 4 kielichy jeszcze. Facet po przejściach. I 7 monet. Coś się u niego... Jest to facet, który lubi zwracać na siebie uwagę i będzie jakaś oferta od niego będzie to działanie. Jest to facet, który napisze, czy cokolwiek zrobi, ale potem chce, żebyście wy o niego walczyły, tak? Tu pokazuje się, że coś się po prostu zadzieje do 7 tygodni.
Teraz Królowa Buław. Królowa Buław, praca przy pracy, działania na własną... Uważajcie, bo ktoś Was obserwuje. Macie 3 karty obserwacji plus te karty, które po prostu dołożyłam. Ktoś obserwuje przy pracy. Uważajcie, bo tutaj jest trójka i są tego. Uważajcie na jakieś umowy, nie umowy, bo tutaj jest ktoś, kto zagra troszeczkę nie fair. Tutaj jest coś, że ktoś zagra coś nie fair. Słuchajcie, jeżeli macie nowy projekt, to idźcie w to, ale to działajcie, tak? Ale bądźcie ostrożni, od razu Wam mówię, tak? No, tu może być z osobą, która ma stabilizację, a jednak chce czegoś więcej, tak? Tylko cicho, nikomu tam nie szepnij słowa. Jeszcze asa mieczy dopytam. Kielichowa, czyli emocje. Ktoś trzyma, jest kobieta, która trzyma się cały czas emocji i ma czarne wizje, czyli as mieczy w połączeniu z kielichem. Weź to sobie na logikę, nie rozpamiętywuj tutaj, bo macie już asa znaczy 5 kielichów. To jest karta niestabilna, tak? I cokolwiek do Was przyjdzie, a tutaj już do Was idzie, serduszka, no to Wy cały czas będziecie o tym jednym, czy wspominać pewne kwestie. As mieczy, odetnij się. Dobra, serduszka, rada dla osób z poznaku panny. Jaka jest rada osób z poznaku panny? O. Król monet. Kochani, jakiś facet, który ma własną działalność, facet, który dobrze zarabia, no tutaj jest król monet. Król monet jest to osoba, która wie, czego chce, idzie i jest twarda. Jest to facet, który, no król monet mi zawsze się pokazuje taki, no, że masz, to się ciesz, ale swoje myśli i tam jeszcze swoje dopierdzieli, tak? Rada, ja bym Wam dała taką radę, jako król monet, idźcie i walczcie o swoje, tak? Jeżeli będzie trzeba, no to kochani, musicie użyć rozumu, tak? Intuicji i działać, tak? Bo król monet jest to facet, który działa, ale jak działa, to działa konkretnie. I to jest czytanie dla Was i Wy musicie zobaczyć, czy W działaniu, na przykład tutaj jako cesarzowa, tak? Kobieta, która też i tęskni, bo ma jakąś separację serduszka, to musi działać, tak? Ale konkretnie, musi mieć jakiś plan, zrobić jakiś krok. Odwracajcie tylko wasze role, tak? No to tutaj wy wiecie, jaką macie sytuację i tylko dopasujcie ją do siebie. Na spodzie talii teraz, jak wzięłam kartę Radę, macie asa buław i maga i kartę sprawiedliwości. Kochani, as buław jest kartą pierwszą i dlatego mogę powiedzieć, dla niektórych będzie spotkanie, możliwy jakiś romans, ale to, jeżeli się spotkacie, to coś, bo jest osoby z zewnątrz i sześć kielichów, czyli ktoś, jakiś powrót jakiejś osoby będzie na 100%. Będzie spotkanie, będzie działanie. Wiecie co, buławka może pójść w ruch. O tym mówi as buław. Ale as buław mówi też czas na zmiany. I ja Wam tego życzę. Ja Wam życzę takich zmian, no żebyście byli po prostu, no byli. Nie, po prostu żebyś to, co Wam brakuje, niech do Was przyjdzie, tak? Tylko pamiętajcie, o to też trzeba trochę powalczyć, serduszka. I no, są takie sprawy, że nie da rady już powalczyć, a cały czas już jeszcze wspominacie. No ale zawsze jest jakaś rada. Jak to Złoty Tarot mówi. Z mojej strony, kochani, to już wszystko. Dzisiaj chyba tylko Was zrobię panny i tak będę codziennie jeden znak robiła. Ja Wam życzę zdrówka, to jest najważniejsze. Miłości, szczęścia, buławy i wszystkiego, czego chcecie. Tego Wam życzę. Pozdrawiam.